W materiale opowiem Ci o wtyczce Meta Data Editor. Tak jak widzimy, pozwala nam na edytowanie danych meta w blueprincie, tworzenie zmiennych parametrów funkcji, zdarzeń, makr czy grafów. No i tutaj mamy takie możliwości, takie jak określenie tagów, zmiany wartości, mamy edit condition, czyli możemy też zmienić widoczność czy specyfikę. No i też warto zapoznać się z artykułami. Ja polecam właśnie też bardzo stronę Unreal Garden. I tutaj mamy wszystkie tak naprawdę parametry, które możemy użyć. Jest ich na pewno dużo i na sto procent nie przetestowałeś każdego, bądź nie widziałeś nawet jeśli grzebałeś w kodzie źródłowym. Jest tego naprawdę bardzo dużo. No oczywiście tam to były tylko zmienne, są też parametry funkcji, no i są też ogółem zwykłe parametry, które możemy po prostu określać. Też są parametry tak naprawdę w klasach. No dobrze, zatem bez przeciągania, jak możemy z tego skorzystać, możemy pobrać jako repozytorium, ewentualnie możemy przejść do releases i pobrać wersję na pięć pięć bądź pięć sześć. Ja pobiorę wersję na pięć pięć. No i gdy już przejdziemy, mam włączony ten plugin w plugins, możemy sobie stąd po prostu pobrać w plugins, od razu mam włączone MData Editor. No i teraz oczywiście przechodząc do głównej zmiennej, czyli Metadata Editor w Project Settings, widzimy, że możemy ustawić, gdzie to tak naprawdę będzie włączone, czyli przy zmiennych, lokalnych zmiennych funkcjach, wydarzeniach, ale też mamy możliwość na przykład sortowania alfabetycznego. Też mamy metadata, które możemy użyć po prostu do konkretnych zmiennych, jak string, czy na przykład bindowanie widgetów, czy też mamy delta przy wybraniu innej zmiennej. No i tutaj na sam początek ja stworzę kilka zmiennych. Tak naprawdę też stworzyłem zmienną, ale stworzę na przykład pierwsza zmienna, pierwsza, tutaj będzie druga i to będzie int na przykład. I zmienię typ na single i wybiorę int. No jak zauważysz tutaj na sam początek, no to odblokowuje się nam metadata. Możemy określić bezpośrednio na przykład nasze gotowe value range, wartości minimalne i maksymalne. No i tutaj oczywiście mamy też slider, ale też mamy możliwość wyboru. Też mamy spinbox, tak? Czyli możemy sobie to wykorzystać. No i mając takie zmienne, od razu odblokowuje się nam kilka rzeczy. No ale też na przykład mamy edit condition, czyli możemy na przykład, czy coś, któraś z tych zmiennych tak naprawdę będzie mogła być zmieniona. I ja na przykład mógłbym skopiować pierwsza. No, na czym to polega? Jeśli ustawię tutaj edit condition i tutaj stąd od razu mamy edit condition hides, możemy ustawić ukrywanie. Automatycznie przechodząc tutaj do zakładek, tutaj mamy zakładkę defaults, widzimy, że w tym momencie ona jest tak naprawdę ogółem na szaro, no ale możemy nawet wyłączyć ją całkowicie, więc jeśli tutaj zaznaczę, że edit condition hides i przejdę do zakładki defaults, no to ona w ogóle teraz już nie będzie widoczna. Więc możemy wykorzystywać to jako kondycję po prostu ukrywania, także to po prostu włączy jego edycję Ale pozwoli na wizualizację tych wartości, ale pozwoli na zablokowanie zmian bezpośrednio z poziomu dewelopera w zakładce Details. No i także gdy mamy naszą zmienną bool, to widzimy, że możemy ustawić też inline edit toggle, so, więc tutaj na przykład stworzyłem zmienną gameplay tag i linear color. Czyli no może sobie jeszcze raz mamy gameplay tag, tworzę tmap i do tego wpisuję linear color, czyli color. Więc tutaj będziemy mieli tak jak, więc tutaj będziemy mieli color oraz tag. Od razu możemy nawet dodać funkcję force inline row, bo ja na przykład nie chcę, żeby te elementy, tak nawet tutaj mamy tmap, tmap to jest właśnie mapa, są pod sobą. Klikam plus, compile i automatycznie teraz już mamy po prostu zmuszenie, żeby to było w jednej linii. Możemy też na przykład dodać condition, które pozwolą zmienić, czy na przykład jeśli chcemy, żeby było to wyświetlone pod za czymś, więc jeśli mamy tutaj na przykład naszą zmienną tu, no to mogę zaznaczyć druga. A więc, gdy mam to, no to wezmę tutaj display druga. No teraz przechodząc do zakładki defaults, widzimy, że spadło to już na sam koniec. Po prostu wyświetliło się za drugą, niezależnie od tego, jak to alfabetycznie by wyglądało, czy jakbyśmy to poprzestawiali po prostu bezpośrednio stąd. Napisałoby to w zakładce Details. No i także mamy inline edit condition toggle, no to wiadomo, że to pozwoliłoby nam na tak jakby na zmianę. No tutaj mamy jeszcze również opcję Display Priority, gdzie możemy po prostu wyświetlić priorytetyzację tego. No a swoją drogą także widzimy, że tutaj mamy tag filter. No i ja wyłączając ten tag filter, zauważymy, że mamy dostęp do wszystkich tagów, które są w tej grze. Ale jeśli określimy, że chcę, żeby tylko tagi do wyboru były te na przykład, które są no, z hierarchii tutorial, możemy to zablokować i teraz kompilując i przechodząc, pokazują się tylko tagi z tutoriala. Oczywiście zmieniając ten kontener, wracając z powrotem, mamy dostęp już do całości, więc jeśli chcemy na przykład, żeby tutaj był użyty tylko tag z powiązanej hierarchii, no to po prostu możemy swobodnie się tym posiłkować przy zmianie. No i powiem też, że dla niektórych opcji tak naprawdę będą specjalne rzeczy, więc jeśli tutaj mamy na przykład array, to moglibyśmy wyłożyć tak naprawdę duplikaty, mamy też inner properties, możemy też oczywiście zmienić, czyli to po prostu mogłoby być zmienione w zależności od zmiany. Tylko pamiętaj, że edit condition to tylko jest przy enums i przy bools, więc no jeśli chciałbym, żeby po prostu wartość new var była tą, która byłaby zależna, no to tutaj teraz klikając nasz new var będzie na szaro. Musimy odświeżyć. Ok, zaraz zobaczę druga. A, bo edit condition, ok. Pomyliłem się, to po prostu zaznaczymy jeszcze raz pierwsza. I tutaj przy new var dopiero dajemy edit condition, czyli przy tej, która ma być ukryta. Teraz jeśli klikamy class default, to widzimy, że nasz new var nie mogę dodać, bo po prostu daliśmy na szaro. No i też bezpośrednio oczywiście, gdy włączymy, no to możemy wyłączyć tak naprawdę chowanie. No i to też jest zmienne dla różnych obiektów, bo jeśli teraz zmienię na przykład na zwykły string i ustawię jako single, no to pojawiają się inne elementy. Mamy też możliwość uzyskania opcji, conditions. Jeśli jest to na przykład wektor, no to pojawiają się kolejne, następne rzeczy. No i możemy też właśnie wykorzystywać te metadaty, które są bezpośrednio tutaj. No to samo jest przy widgetach. Po prostu mamy dostęp do tych wszystkich metadanych z poziomu blueprints. To jest bardzo użyteczne, bo nie musisz za każdym razem kompilować, jeśli chcesz korzystać z tych meta tagów. No ale tak jak widzisz, na przykład możemy określać rozmiar, możemy określić nazwy, ukryć na przykład kanał, jeśli jest to kolor, co jest też ciekawe, bo naprawdę pozwala to na dużo rzeczy. Możemy określić jakieś klucze, na przykład data table zmienne, więc to wszystko mogło być tu bezpośrednio stąd tak naprawdę dodane. No i mamy też właśnie te widoczności, które pozwalane są przy kodzie C plus plus, które pozwalają po prostu na zmianę. No i pamiętaj też, że te wszystkie rzeczy, które są tutaj sprecyzowane, na przykład określę teraz, niech to będzie float, no to mogą mieć swój własny clamp, mogą mieć też spinbox. Po prostu mamy dodatkowe wartości, które pozwalają na określenie ich z wykorzystaniem zewnętrznych elementów komponentu poszerzenia, wykorzystując kod C plus plus w edytorze Blueprints.